Moim ulubioną serią jest seria Uncharted, Assassin, no ale są też takie trochę inne. G T A pięć jest piękna, tylko trochę trudna dla mnie, ale ciągnę. Nazywam się Bogumiła Bartnik, jestem emerytowanym dyżurnym ruchu. Jestem na emeryturze od dziesięciu lat. Nie udzielam się specjalnie tak jak przeciętna emerytka z innymi ludźmi, natomiast lubię być sama w domu. Dlatego maluję, wyszywam obrazy, majsterkuję w drewnie, no i gram w gry wideo. Ja chodzę na Uniwersytet Trzeciego Wieku, na wykłady z psychologii, religioznawstwa, do kącika mamy taki klub literacki, ponieważ piszę wiersze. Mam już w kilku antologiach wydrukowaną część. Chodzę jeszcze do pana Przemysława Staronia na fakultet taki międzypokoleniowy, filozoficzny. No i w zasadzie to zajmuje mój cały czas, czas poza domem. Większość mojej aktywności jest tu. Tu jest moja, moje centrum dowodzenia. Przez siedemnaście lat, dopóki wzrok mi się nie popsuł, wyszywałam obrazy. Ten, ten obraz na przykład wyszywałam okrągły rok. Kilkadziesiąt tysięcy ściegów. Ale lubię się bawić również w tak zwaną, ja to nazywam koloroterapię, czyli malowanie obrazków. To jest też moja pasja. Też nie, nie robię tego często, ale czasami jak mam potrzebę, to mam z tego dużą radość. Jeszcze nie byłam emerytką, kiedy syn podrzucił mi taką małą konsolę Dreamcast. Pykałam w nią tak od niechcenia, ale on twierdził, że to pomaga na stawy rąk, więc tak dla świętego spokoju pykałam. Ale któregoś roku kupiłam sobie wreszcie PlayStation trzy, no i wtedy się zaczęło. Mój syn nazywa to uzależnieniem, ale ja to nazywam pasją. Mam ulubione typy gier. Muszą być to gry, które na ekranie przedstawiają się jak, jak film, gdzie można sterować głównym bohaterem. Najczęściej wracam do Assassin's Creed Brotherhood. To była gra, jak ja ją kupiłam, to mi się nie spodobało, bo było ciężko mi ją przejść. A w tej chwili wracam do niej wielokrotnie, kiedy chcę sobie odpocząć od innej gry. Czekałam ostatnio na Uncharted cztery, którą już przeszłam. Na, na razie na łatwym poziomie, ale wszystko przede mną. Od czasu, kiedy weszłam w multiplayera, czyli mniej więcej jakieś cztery lata temu, zaczęłam gryć, grać drużynowo. Zachęcił mnie młody piętnastolatek. Wtedy nie wiedziałam, że piętnastolatek, bo gra była od osiemnastu lat, ale tak się nakręciłam, że w tej chwili jestem stałym gościem w drużynie. Mam swoich stałych dwóch współgraczy.
Którzy znają mój wiek. Ale to nie znaczy, że, że ja mam tam jakieś ulgi, nie. <laughs> No, Uncharted, jedynka jest bez multiplayera. Pozostałe grałam z nimi, czwórki jeszcze nie grałam, bo oni jeszcze nie mają, a ja już mam. No, moja wnusia jest mną zachwycona, ta starsza. Młodsza jeszcze nie wie, o co chodzi, a y, dzieci to tam podchodzą do tego. Syn. Syn mnie właściwie zachęcił do grania. Teraz, kiedy on nie ma żadnej platyny i około pięćset y, <laughs> trofeów, czy tam siedemset, a podczas kiedy ja mam dwanaście platyn, no to nie chce ze mną na ten temat rozmawiać. A powiem panu, co bym chciała, żeby się zdarzyło. Żebym spotkała seniorów, znaczy ludzi w moim wieku, może trochę młodszych, może starszych, którzy również mają taką pasję, abyśmy się spotkali w sieci. Na jednej konkretnej grze i polatali tak, jak ja grywam z młodymi ludźmi, no bo to koło czterdziestki to dla mnie to jest, no syn jest starszy, nie? Ja założyłam na Facebooku grupę Seniorzy przy konsoli. Klapa. Umiem myśleć strategicznie. Poprawiła, poprawiła mi się pamięć. Nie mam problemów reumatycznych z dłońmi, chociaż mam na przykład z kolanami i z łokciami. Tu nie mam. Tam jest kilkanaście, bodajże dwanaście, czternaście przycisków i ja obsługuję sześcioma palcami, więc jest również ćwiczenie refleksu, bo to, no, to trzeba. Nie ma czasu patrzeć na pada, tylko trzeba patrzeć w ekran. Czuję się szczęśliwa yy, głównie dlatego, że yy, od kiedy poszłam na emeryturę, stałam się yy, dla siebie sama naczelnikiem, dyrektorem, przywódcą, kapitanem okrętu, żaglami, wiosłami i jeszcze, można powiedzieć, wiatrem w żagle. No, wszystko. I ode mnie zależy, co robię, kiedy robię. A przede wszystkim, żeby nie trzymali się stereotypów, że pójście na emeryturę to, to już tylko telewizja, działka, wnuki, robienie jakichś tam kompotów, stare babcie i siedzenie w przychodni czy w kościele. Nie, to jest nasz wolny czas i to od nas zależy, jak go wypełnimy. Nie musimy iść standardami, bo moja mama, bo moja babcia czy prababcia. Nie, znajdźmy sobie inne dziedziny rozrywki, tak jak ja szukam. I ja właściwie, prawdę mówiąc, dopiero na emeryturze poczułam się, że jestem wolna, bo zawsze nas gdzieś, a to zegar, a to budzik, a to rozkład jazdy, coś nas zatrzymywało, jakieś przepisy w pracy, a tu nie. Kto mi zabroni o drugiej w nocy pójść sobie frytki na przykład zrobić, nie? No coś ty zwariowała, o drugiej w nocy, kto to widział? No ja widziałam.